O, sumy. No, świeższej ryby nigdzie nie dostaniecie. Tu sobie możecie zrobić zupa z żółwia. Są też żaby. Jak ktoś lubi żabki, to zapraszam. Ryby różnego rodzaju. A tu nie wiadomo co. Ale ręki lepiej tam nie wsadzać. Tu macie już gotowce. Jak mu się nie chce gotować. Zresztą Tajowie bardzo mało gotują w domu. Mało kto ma swoja kuchnia, bo jedzenie na zewnątrz jest tak tonie, że nie trzeba robić tego w domu. Inaczej troszkę niż u nas. Where is she?
Go buy something over there.
No, okej. Śniadanko? <laughs>
ไตปลาถุงนึงค่ะ แล้วก็น้ำยาป่าตีนไก่หนึ่งค่ะ แล้วก็ เอา
Dołek danie sobie wybrać tym razem.
ค่ะ
Nie wiem, czy mnie koleżanka zaskoczy, ale warto na pewno spróbować. Can I go inside?
อ๋อ ได้
A. Pani na straganie pokaże mi, jak gotować.
ข้าวมันอย่างนี้
Okej. Pełno zieleni, wody. Co jest w środku, nie pytajcie. Nie umiemy na tyle się dogadać z moim kiepskim angielskim. Okej. <laughs>
เดี๋ยวนะคะไปเดี๋ยวต่อไหม
A. To jest bardzo szybki kurs gotowania, którego i tak nie powtórzę, ale warto obejrzeć. Wy też sobie to obejrzyjcie.
Good ไหม Very good, very good.
Very good. Trzeba jej pomóc trochę, bo poszła obsługiwać innych gości. Przy poli i w to to zje. Pierunie, nikt nie będzie chciał tego jeść. I tak się możesz dostać do roboty, za wtoro ci nie płacą. Także trzeba uważać.
Tniemy to. <laughs> Malutkie śniadanie, mieliśmy coś przekąsić. Zrobiła się z tego uczta. Wielki obiad.
โอเค
Tu mamy wszystko podane, z czym to wszystko można połączyć. Ja, żeby sobie po prostu nie zrobić czegoś za ostro i czegoś, żeby smakowało. Muszę wszystkiego spróbować. No, ostro nie jest do mnie wcale. O, tu już bardziej. Ale jeszcze ujdzie w tłoku. A to co chyba brukselka. Tu jest ogień. Jest ogień i chyba będę czuł ten ogień dwa razy, no ale trudno. Very good.
Which one you like?
This here. <laughs> This and this here.
This? Oh. Spicy.
Spicy, yeah. Okay.
You can now.
O! Ciekawostka.
Popular.
No, tu już jestem w szoku malutkim.
You can try.
Nawet został jak obsłużony. Jak to jeść? How can I eat here? With the finger?
Yeah, you can, you can.
Nie wiem, czy to poznajecie. Sam kolagen, macie problemy ze stawami. Przyjeżdżajcie do Tajlandii. Tu dostaniecie takie smakołyki i nie musicie tego godzinami gotować. Nie wiem, czy to jest z kościami, ale ja tego nie robię. Kostki mi troszeczkę przeszkadzają. Show me what do you eat. O. Okej.
เอา
Troszkę tej kości się nie je. To już trzeba mieć wyćwiczony język. Tutaj koleżanka mnie namówiła, żeby spróbować bambus.
Powiem wam, że niczego sobie. Mam kawałeczka ryby, ale za dużo, jakaś kostka tam jest, czy ość. No i tu mówiła, że muszę spróbować tego chili. Nie wiem, czy to zrobić, ale do odważnych świat należy, także ręce mi się trzęsą, ale nie byłem nigdzie wczoraj, także sobie nie myślcie. Na razie nic. O! O! Zaczyna się. Boję się, no, że przez ta ostrość nie będę czuł potem dalszego zupy, dalszego smaku tego dania. Ale komponuje się to z całą resztą. Naprawdę bardzo dobre. A nie było tragedii.
You can try.
What is this?
ยอดอะไรอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
แม่คะ
O, <laughs> teraz się zaczyna. Aha, zapomniałem jednej rzeczy. W Tajlandii je się łyżką, a nie widelcem. Ale tego nie wszyscy mogą wiedzieć, a taki białas jak ja, no to w ogóle widelec służy no do tego, żeby na ta łyżka nabierać. Także tak na przyszłość.
You can eat like this. Like this.
Okej.
This.
Nie wiem, chyba to nie są liście koki, ale... Okej. Znowu wziąłem widelec.
Pierwsze lody w próbowaniu tajskiej kuchni zostały przełamane.
No.
Ja was zapraszam na następny film, w którym będziemy gotować już tajskie danie w tajskiej kuchni. Jak wam się podobało, proszę was o palec w górę, o subskrypcję i do następnego razu.